Witaj w dwudziestominutowej praktyce. Wyszłam prosto z namiotu, jestem maksymalnie połamana. Jeśli ty czujesz się tak jak ja, to zapraszam do praktyki. Usiądź na macie. Siad skrzyżny, Sukhasana albo Ardha Padmasana, półlotos. Zamknij oczy, wyprostuj kręgosłup i weź głęboki wdech i wydech. Wdech, dwa, trzy, cztery, wydech, dwa, trzy, cztery, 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 wdech, dwa, trzy, cztery, wydech, dwa, trzy, cztery. I zakończ. Przejdź do pozycji stołu. Ręce rozstawione na szerokość barków, kolana na szerokość bioder. I przyciągnij brodę do klatki piersiowej, pozycja kota. Na wdechu opuść klatkę piersiową, unieś głowę, pozycja krowy. Wydech, pozycja kota, odpychaj matę, wyginaj plecy. Wdech, pozycja krowy, opuszczaj brzuch, otwieraj klatkę. Wydech, kot. Wdech, krowa. Spróbuj znaleźć płynność pomiędzy jednym a drugim ruchem. Zakończ, wróć do neutralnych pleców. I teraz przyciągnij kolano do czoła. Wydech i wydech. Unieś nogę do tyłu, skieruj stopę do głowy. Kontynuuj dalej w swoim rytmie. Wydech, kolano, czoło. Wdech, unosisz nogę na wysokość biodra, nie wyżej i kierujesz stopę do głowy.
Zakończ. Teraz druga strona. Wydech, lewe kolano do nosa, wdech, unieś kolano, stopa do głowy. Wydech, pogłębiony kot i wdech, pogłębiona krowa. Ćwicz dalej w rytmie swojego oddechu. Łagodnie przepływaj z jednego ruchu do drugiego. I zakończ, opuść lewe kolano, usiądź na piętach, balasana, pozycja dziecka. Wyprostuj ręce nad głową i rozluźnij ręce. Weź wdech i wydech. Powoli unieś głowę, spójrz na ręce. Ułóż przedramiona na macie. Wyprostuj nogi na macie. Pozycja sfinksa. Twoje łokcie są pod kątem prostym. Łokcie znajdują się dokładnie pod barkami. Ręce na szerokość barków. Możesz zamknąć oczy. Oddychaj. I na wydechu powoli opuść czoło na matę, łokcie szeroko. Umieść dłonie przy klatce piersiowej. Cofnij barki i przejdź do pozycji stołu. I teraz odkręć lewą nogę poza matę w lewo i wyprostuj prawą nogę, tak żeby stopa była w jednej linii z kolanem. Twoja prawa ręka jest na biodrze i zaczynasz unosić prawą nogę. Wysokość biodra. Pozwól, żeby mięśnie twojego brzucha łagodnie popracowały. Możesz delikatnie przyciągać pępek do kręgosłupa. Możesz zaznaczać piętę. Możesz zaznaczać miejsce pod palcami i sprawdzać, jak twoja noga pracuje, które mięśnie uruchamiają się, kiedy wypychasz piętę, które kiedy wypychasz palce. I teraz zatrzymaj ruch. Zostań z uniesioną nogą. Weź wdech i wydech i powoli opuść nogę. Rozciągnij prawą rękę przy uchu. Taki rozciągnięty kąt. Weź wdech do prawego boku i wydech. Powoli opuść rękę na matę. Pozycja stołu. Druga strona. Odkręć prawą nogę do boku, wyprostuj lewą, stopa na linii z kolanem, lewa ręka na lewym biodrze.
I powoli zaczynasz unosić lewą nogę i opuszczać. Pozwól, żeby twoje mięśnie brzucha znowu stały się chociaż delikatnie aktywne. Utrzymuj głowę w linii z kręgosłupem. Możesz popracować z oddechem. Na wdechu unosisz nogę, na wydechu opuszczasz. Możesz próbować wypychać piętę, później palce, kiedy unosisz nogę. Sprawdzić, która część twojej nogi wtedy pracuje. Zyskujesz samoświadomość. I teraz zatrzymaj nogę w powietrzu. Oddychaj, przyciągnij pępek w stronę kręgosłupa. I powoli opuść nogę. Teraz rozciągnij lewą rękę przy uchu. Weź wdech do lewego boku. Oddychaj. Rozciągasz całą lewą stronę ciała. I wraz z wydechem opuść lewą rękę na matę. Wraca lewe kolano. Pozycja stołu. Ułóż przedramiona na macie. Pozycja sfinksa. Wyprostuj nogi. Klatka jest uniesiona. Na wydechu odłóż czoło na matę. Ułóż głowę na jednym policzku, ręce rozciągnięte wzdłuż ciała. Duże palce stóp złączone. Odpoczywasz. Oddychasz łagodnie. Znowu ułóż głowę na czole, ręce obok klatki piersiowej. Przejdź do pozycji stołu. Usiądź na piętach, balasana. Kolana szeroko. Teraz rozciągnij ręce, spójrz na dłonie. I unieś głowę, przejdź rękami w prawą stronę i odłóż czoło na matę. Lub jeśli nie odkładasz na matę, może być nad matą. I znowu spójrz na dłonie i przejdź do centrum, a teraz w lewą stronę. I znowu odłóż czoło. Oddychaj do prawego boku. Unieś głowę, przejdź rękami do centrum, odłóż czoło na macie. Pozycja stołu, pies z głową w dół. Odpychaj matę do przodu. Pozycja deski. Wydech. Pies z głową w dół. Wdech. Deska. Wydech. Pies. Wdech. Deska. Przejdź stopami na przód maty.
Rozluźnij ręce i głowę, skłon Uttanasana. Ugnij kolana i przenieś ręce bokiem do góry, Urdhva Hastasana. Możesz spojrzeć na dłonie albo przed siebie. Na wydechu opuść ręce, Tadasana. Wdech, unieś ręce w górę, możesz złączyć dłonie, spojrzeć na nie. Wydech, skłon, Uttanasana. Ugnij kolano, prawa noga jak najdalej do tyłu, niski wypad, spójrz przed siebie. I pies z głową w dół, odpychaj matę do przodu, prostuj plecy. I powoli opuść kolana, klatkę i brodę na matę. Wyprostuj nogi. Pozycja małej kobry. Unosisz klatkę i głowę. I z małej kobry od razu przejdź do psa z głową w dół. Prawa stopa do przodu pomiędzy dłonie, spójrz przed siebie. I lewa stopa do przodu. Uttanasana. Rozluźnij ręce, ugnij kolana i wdech, unieś ręce do góry nad głowę. Urdhva Hastasana. I wydech, Tadasana. Wdech, unieś ręce w górę. I wydech, zanurkuj w dół, Uttanasana. Na wdechu lewa noga do tyłu, niski wypad, spójrz przed siebie i wydech, pies z głową w dół. Wdech, deska i wydech, kolana, klatka i broda, Ashtanga Namaskar. Wdech, mała kobra. I na wydechu od razu do psa z głową w dół. Wdech, lewa noga do przodu. Jeśli stopa trafi wcześniej, pójdź palcami pomiędzy dłonie, spójrz przed siebie. I wydech, Uttanasana, skłon. Wdech, przenieś ręce do góry, Urdhva Hastasana. I wydech, Tadasana. Złącz dłonie na wysokości wzroku i odpocznij. Poczekaj, aż twój oddech się wyrówna. Zamknij oczy.
Powoli opuść dłonie. Przejdź na środek maty. Rozstaw nogi szeroko, stopy równoległe. Odkręć prawą stopę dziewięćdziesiąt stopni w prawo i ugnij prawe kolano, tak żeby znalazło się nad kostką. Wojownik numer dwa. Na wdechu unosisz ręce do góry, prostujesz nogę. I wydech, wojownik numer dwa. Spójrz na prawą dłoń. I zakończ. Rozciągnięty kąt, ułóż prawy łokieć na prawym kolanie i rozciągnij lewą rękę obok ucha. Spójrz na matę, na swoją prawą stopę, odłóż dłonie na matę, pies z głową w dół. Weź wdech i wydech w tej pozycji. I prawa stopa pomiędzy dłonie. Przejdź rękami w lewą stronę, Prasarita Padottanasana, nogi wyprostowane, weź wdech i na wydechu przejdź do skłonu. Ręce mogą być na jednej linii ze stopami. Powoli przejdź rękami z powrotem do przodu, ułóż dłonie na biodrach i z wyprostowanym kręgosłupem podnieś się. Odkręć lewą stopę dziewięćdziesiąt stopni w lewo, Virabhadrasana dwa, wojownik numer dwa i spójrz na lewą dłoń. Na wdechu unoś ręce, prostuj nogę i wydech, wojownik numer dwa. Ćwicz w rytmie swojego oddechu. Rozciągnięty kąt, ułóż lewy łokieć na kolanie, rozciągnij prawą rękę przy uchu. Spójrz na matę. Odłóż ręce na matę. Lewa noga do tyłu, pies z głową w dół. Weź wdech i wydech. Odpychaj matę do przodu. Wyślij lewą stopę pomiędzy dłonie i przejdź rękami w prawą stronę. Prasarita Padottanasana. Hmm. Ułóż ręce na jednej linii ze stopami. Może tym razem uda się dotknąć czubkiem głowy ziemi, a jeśli nie, głowa zostaje w powietrzu. Wyprostuj plecy, podejdź rękami do przodu, ułóż dłonie na biodrach i powoli wstań. Zejdź się stopami, pięta palce, pięta palce.
I powoli usiądź na macie. Wyprostuj nogi, ugnij prawe kolano i opleć lewą ręką prawe kolano. Skręt w prawą stronę. Staraj się utrzymywać proste plecy, oddychaj. Jest to łagodny skręt. I zakończ, wyprostuj prawą nogę, ugnij lewą, skręt w lewą stronę. Oddychaj. Powoli wróć do centrum. Ugnij obydwa kolana i powoli przeturlaj się na plecy. Możesz trzymać kolana, palce zaplecione na kolanach, apanasana. Poczuj, że twoje plecy leżą płasko na podłożu, relaksują się, łagodnie rozciągają. Nie przyciągasz mocno nóg rękami. Jest łagodne przyciągnięcie. Jeśli chcesz, możesz zacząć kołysać się na boki. Jeśli nie, pozostajesz w statycznej pozycji. Bez ruchu i oddychasz. I zakończ. Odłóż stopy na matę. Pozycja Shivasana. Wyprostuj nogi. Stopy oddalone od siebie na szerokość bioder, palce stóp opadają na zewnątrz. Ręce delikatnie odsunięte od ciała, dłonie otwarte w stronę nieba. Oddychasz i rozluźniasz ciało. Każdy wdech przynosi świeżą i nową energię na nowy dzień, a każdy wydech pozwala usunąć zastój, usunąć to, czego nie potrzebujesz. Wdech, świeża energia. Rozprowadzasz ją po całym ciele. I wydech, usuwasz zmęczenie, to, czego nie potrzebujesz.
Weź jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Powoli przypominasz sobie, gdzie się znajdujesz, jak ułożone jest twoje ciało, a później możesz się przeciągnąć, jeśli chcesz. Przewracasz się na jeden bok z głową na ramieniu. Weź jeden wdech i wydech. I przejdź do pozycji siedzącej. Wygodny siad skrzyżny lub inny, taki jaki teraz będzie dla ciebie przyjemny. Mhm. Złóż dłonie na klatce piersiowej, zapleć palce dłoni i rozciągnij jeszcze ręce nad głową. Złóż dłonie na klatce piersiowej, pochyl głowę. Namaste. Dziękuję za naszą wspólną praktykę. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Życzę Ci miłego dnia.